Level Up to trzymiesięczny mentoring biznesowy dla biznesów, które wystartowały już z podstawami, czyli jeżeli masz już twój założone konto na Instagramie, masz już mniej więcej swój kierunek, wiesz, jak wygląda twoja idealna klientka, do kogo kierujesz swoją ofertę, ale czujesz, że stąpasz trochę po, <laughs> po niepewnym gruncie i potrzebujesz takiego ugruntowania, ustalenia sobie celów jasnych ym, i wsparcia mentoringowego na trochę wyższym poziomie y, na każdym kroku, plus do tego do końca roku chciałabyś wypuścić swoją ofertę, zrobić pierwszą kampanię albo kolejną, y, to program Rakieta Level Up jest dla Ciebie. Y, jak to wygląda? Spotykamy się w kameralnych grupach do czterech osób na co, co dwa tygodnie na sesjach warsztatowych, na których na początku ustalamy sobie Twój cel na najbliższe trzy miesiące, czyli nie pracujemy nad wszystkim i nad niczym, tylko na samym początku decydujesz, nad jakim projektem będziesz chciała, czyli co, jest, co chciałabyś dowieść do końca tego programu, dlatego że ja uwielbiam pracować na, na rzeczach, które dają nam realne efekty, bo to nas napędza na przyszłość i możemy robić kolejne i kolejne kroki. Na początku ustalamy sobie swoje cele. Każda z uczestniczek będzie miała swoją własn-, swój własny cel, do którego będzie dążyła. I na sesjach ustalamy sobie też plan działania na konkretne tygodnie, a y, dopracowujemy sobie ten projekt, ale też dostajesz moje wsparcie i nie tylko w temacie wiedzy, ale czasami też mentalu i tak dalej, kiedy mamy utknięcia na poziom, na poziomie tego, że wiemy, co mamy zrobić, ale na przykład nie możemy ruszyć, albo nie mamy odwagi, albo pojawiają się jakiegoś różnego rodzaju nasze, wiecie, historie w głowie. Więc na te wszystkie ym, tematy będziemy poświęcać czas na sesjach warsztatowych, na których spotykamy się y, co dwa tygodnie. Oprócz tego do, do programu masz doda-, dodaną grupę na Telegramie osób, które są w, w, są w programie. Dzięki temu na co dzień masz wsparcie i też możemy rozwiązywać i dostęp też do mnie, możemy rozwiązywać jakieś tam rzeczy, które pojawią się na Cito, tak żebyś ty nie utknęła, tylko przez najbliższe trzy miesiące faktycznie krok po kroku każdego dnia stawiała kolejne kroki do swojego sukcesu. Program jest dedykowany dla niewielkiej grupy osób, dlatego że jest to najwyższy poziom współpracy ze mną i też te grupy potrzebujemy, żeby były wsparciem, a nie rozpraszaczem. Więc jeżeli jesteś zdecydowana, to sprawdź, sprawdź, jakie są warunki dołączenia i startujemy już niedługo. Zapraszam Cię, kochana.